Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, jak najprościej kupić tokeny w przedsprzedaży, bo często mnie o to pytacie, a to może być naprawdę idealny czas na takie zakupy. No bo aktualnie oczywiście wszyscy ekscytują się tym, że Bitcoin bije nowe rekordy i choć oczywiście Trump nie mógł dać nam się tym dłużej pocieszyć i z rana ogłosił podniesienie ceł dla Unii Europejskiej, na co rynki oczywiście zareagowały ogromną świecą w dół. Ale czy Trump tego chce, czy nie chce, nastroje totalnie wybiły, jesteśmy w fazie ekscytacji, a rotacja z bitcoina do altcoinów, a potem do memecoinów, a potem do tych najmniejszych, nowych przedsprzedaży są już gotowe na eksplozję. A więc zostało już tylko 7 dni do końca przedsprzedaży tego tokena AI. I to naprawdę prostsze niż myślisz. Więc przechodzimy od razu do rzeczy. Jeżeli kupujesz Mind of Pepe albo jakiekolwiek inne ICO, to jest to naprawdę bardzo proste. Ale jeśli nigdy wcześniej tego nie robiłeś, może to się wydawać troszeczkę zagmatwane, dlatego Ci to pokażę. Wystarczy, że klikniesz link do witryny w opisie tego filmu. Tam zawsze znajdziecie bezpośrednie linki do projektów, o których mówię, bez obaw o scam. Ale oczywiście możecie wybrać dowolną inną przedsprzedaż, która Cię interesuje. Masz wtedy dwie opcje. Możesz kupić kartą albo krypto. W obu przypadkach jednak musisz mieć portfel krypto. Ja proponuję Best Wallet, wydaje mi się najprostszy, a do tego nie wymaga weryfikacji, więc jest w pełni anonimowy. Ściągasz apkę na telefon, robi się to skanując kod QR z telefonem. I jeśli jeszcze nie masz na przykład Best Wallet, to bardzo łatwa w obsłudze aplikacja, a przy ICO naprawdę się sprawdza z powodu kilku rzeczy. A więc po podłączeniu portfela wpisujesz kwotę i klikasz kup. Jeśli nie chcesz tego robić na komputerze, pokażę Ci, jak łatwo kupić krypto w samej aplikacji Best Wallet. To jest główna strona, którą widzisz od razu po uruchomieniu apki. I wystarczy kliknąć Upcoming Tokens, czyli nadchodzące tokeny, i widzisz listę wszystkich tokenów dostępnych u nich na Launchpadzie. Chcemy kupić w tym przypadku Mind of Pepe. Klikamy więc ten projekt i wybieramy Buy Now, czyli kup teraz. Pojawia się strona wymiany, wszystko wygląda naprawdę bardzo prosto. Płacę krypto, mam saldo w Ethereum, nie chcę za dużo, więc wchodzę w tym przypadku za 0,05 ETH, czyli takie 130 dolców. Nie będę stakować w tym wypadku, tylko kupuję. Klikam kup, zatwierdzam transakcję i jak widzisz, w sumie prawie gotowe. To jedna z najłatwiejszych metod zakupu kryptowaluty na etapie przedsprzedaży, bo właśnie Best Wallet robi wszystko, żeby to było jak najprostsze. No i proszę bardzo, Mind of Pepe zostało pomyślnie kupione. Oczywiście do handlu te tokeny będą dostępne dopiero po premierze na giełdach, która właśnie ma być po zakończeniu przedsprzedaży. Chcę Ci coś jeszcze pokazać. Jak widzisz, wszystkie szczegóły transakcji są tutaj widoczne i to jest naprawdę super sprawa. Wracam na stronę główną, klikam znów Upcoming Tokens i już widzę swoje saldo tokenów Mind of Pepe. Mam 34 456 tokenów. Możesz zobaczyć wszystkie przedsprzedaże, które kupiłeś przez Best Wallet właśnie tutaj.
I właśnie w ten łatwy sposób można kupić tokeny w przedsprzedaży. Jeśli chcesz zrobić to z Best Wallet, to link znajdziesz w opisie filmu. Po prostu przeniesie cię do Google Play lub Apple App Store. I wiesz co? Pobierz, sprawdź i daj znać, co sądzisz. Z mojej strony to wszystko i do usłyszenia.